Witam wszystkich ponownie w Federacji Słowiańskiej. Dzisiaj chciałbym trochę urozmaicić rozgrywkę, więc żeby było ciekawiej, zabawimy się w trochę inny sposób. Możemy uwolnić jakiegoś wasala. No dobra, skorzystajmy może z tej opcji. Weźmy sobie pędzel i tutaj pozaznaczajmy trochę polskich miast. A dlaczego? No to zobaczymy za chwilę. No dobra, powiedzmy, że to mogą być takie tereny. Wybierzemy sobie teraz pewną cywilizację. A jaka to będzie cywilizacja? No skoro są to tereny, które kiedyś tam należały do Polski, no to weźmiemy sobie Królestwo Polskie. Dobra, wybieramy Królestwo Polskie, ustawiamy stolicę, no gdzie indziej mogłoby być jak nie w Warszawie. Chociaż to nie są wszystkie ziemie Polski, ale niech tak będzie, więc proszę Państwa, mamy Królestwo Polskie. Okej, bierzemy sobie teraz kolejne tereny. No i co tutaj wybierzemy? Hmm, no w sumie teoretycznie należy to do Śląska, więc weźmiemy sobie Śląsk. Weźmiemy sobie po prostu Śląsk ze stolicą, no powiedzmy, że we Wrocławiu. Skoro Śląsk, no to co powinno znaleźć się obok? Obok znajdzie się tutaj Małopolska. No możemy tutaj dostosować flagi, jak widzicie, według własnej woli. Możemy też dodawać nowe pokrycia i tutaj w sumie jest sporo opcji do wyboru. Mamy także baretkę, możemy również tutaj modyfikować jej kolor. Ja myślę, że może to zostać tak jak jest. Dobra, ja myślę, że może to wyglądać chociażby w ten sposób. Jeszcze możemy ustawić kolor na mapie. No i mamy właściwie teraz Małopolskę ze stolicą w Krakowie. Nie bądźmy też gorsi wobec Czechów. Czechy zawsze chciały mieć dostęp do morza. No to wiecie co? Zapewnimy im tutaj dostęp do morza. Ale czy do jednego? Nie. Zapewnimy im dostęp e, także do e, drugiego morza. Wiecie co? Zapewnimy im dostęp także do Morza Trzeciego. Więc e, Czechy spełniają swoje marzenie. No dobra, skoro już wzięliśmy tutaj dostęp do trzech mórz, no to również do Morza Czarnego Czesi <laughs> mogą mieć tutaj dostęp. Proszę, zobaczmy na ten piękny kształt państwa. Naprawdę będzie się ono tutaj pięknie prezentowało. Zatem wybierzmy tutaj odpowiednią cywilizację. Mamy Królestwo Czech i ma ono naszą flagę. W sumie nie wiem dlaczego. Być może jest to związane z tym, że taką flagę mieliśmy, jak braliśmy ze sobą Unię. No naprawdę piękne granice. No i proszę Państwa, co nam tutaj powstało z tej całej wasalizacji. Więc jak sami widzieliście na początku, mamy Królestwo Polskie, jest także niepodległy Śląsk, niepodległa Małopolska, wolne miasto Gdańsk. Mamy Czechów, czyli Pepików. No nie mogło zabraknąć sąsiada tutaj na zachodzie.
Wikingowie tutaj opanowali te tereny Skandynawii, które należały do Federacji Słowiańskiej. Na południu wielkie e, Imperium e, Bałkanów. No i tutaj na wschodzie mamy państwo Kresowiaków, mamy również e, Kozaków, także Tatarów krymskich, e, drugą wersję Rosji, e, Wielkie Księstwo Litewskie, Zjednoczone Księstwo Bałtyckie, tutaj w ogóle Afganistan nam się wbił. No i teraz wszystkim tym państwom e, przyznamy niepodległość, więc każde z tych państw tutaj otrzyma niepodległość od nas i przestanie być naszym wasalem. A wiecie co, żeby było ciekawiej, to my po prostu e, zaatakujemy wszystkie te państwa, e, zatem od razu będziemy z nimi w stanie wojny, co sprawi, że no, sytuacja będzie tutaj jeszcze ciekawsza. No dobra, a co zrobimy my? Bo jak widzicie, tutaj są jeszcze e, pewne tereny, można powiedzieć, że na wschodzie Polski, także tutaj no można powiedzieć, że na tych kresach my stworzymy ogromne imperium ze stolicą w Białymstoku. I uwaga, mamy tutaj Wielkie Księstwo Podlaskie. No nie moglibyśmy tego nie wykorzystać, dlatego Wielkie Księstwo Podlaskie tutaj bierzemy, uwalniamy wasala, ale wybieramy grę jako wyzwolony wasal, więc tym państwem sobie właśnie zagramy. No i tutaj od razu zaczęło się robić ciekawie, no bo jak wam mówiłem, Federacja Słowiańska tutaj toczy wojny z tymi wszystkimi państwami. Dobra, mamy tutaj sporo punktów technologicznych, więc wydajmy sobie najlepiej wszystko w jakieś wpływy, czy przyrost ekonomiczny, albo e, zarządzanie, badania, no cokolwiek, żebyśmy tutaj mieli od razu jakiś spory przepływ gotówki na sam początek, no bo to się z pewnością nam może przydać. No, będziemy musieli tutaj e, mocno asymilować te podlaskie tereny, no bo jak widzicie, sytuacja tutaj nie wygląda, na do-, nie wygląda za dobrze, jeżeli chodzi o stabilność. A tutaj, <laughs> jak widzicie, no toczone są już różnorakie walki. Zostaliśmy wezwani do wojny przeciwko Rosji. No może akurat odmówimy udziału w tej wojnie. Więc tutaj nasi sąsiedzi, można powiedzieć, będą pewnie mieli pewne, będą mieli pewne problemy z ogromną Federacją Słowiańską, od której się uniezależnili. No tutaj widzę, że Czesi zajmują już ziemię niczyje. No dobra, no to my też się skupimy na jakiejś walce. Na dole mamy niewielkie państwo Kresów, które chciałbym tutaj właśnie zagarnąć. Zatem rekrutujemy sobie armię, no i zaraz przejdziemy do wojny. No dobra, wypowiadamy wojnę. No okej, tutaj widzę, że pierwszy atak raczej e, ze strony przeciwników raczej tutaj nie jest zbyt, zbyt groźny. Chociaż zobaczcie, dali sobie radę, dali sobie radę i tutaj powstrzymali nasze wojska.
No więc nie jest do końca tak bezpiecznie. Wiecie, jaki jest problem? Tutaj <laughs> zbliża się ta ogromna armia Federacji Słowiańskiej. Tak, to jest nasz pierwszy problem i chyba właściwie problem najważniejszy, ponieważ oni chyba też będą chcieli tutaj w tej sytuacji zainterweniować. No i wygląda na to, że jednak mamy dosyć spory problem. Ale dobra, będziemy walczyli, próbowali te nasze ziemię utrzymać, bo tutaj ze strony naszych przeciwników poszedł naprawdę całkiem konkretny najazd. Okej, chyba będziemy jednak musieli poprosić o pomoc Polaków, zatem korzystamy tutaj z możliwości handlu, no i mam nadzieję, że Polska tutaj zaraz wkroczy na tereny Krasów i zrobią co będzie trzeba, bo obecnie no, sytuacja prezentuje się tak średnio, ale widzę, że już tutaj Polacy wbijają, jak sami możecie zauważyć. O, zajęli nam nawet Białystok, więc naszą stolicę tak być zdecydowanie nie może. Okej, Polacy ich stąd można powiedzieć, że wypędzili. Aha. I wychodzi na to, że Polacy w rezultacie też walczą z nami. Okej, to naprawdę widzę, że tutaj niezły chaos. Na północy Zjednoczone Księstwo Bałtyckie pokonało Wielkie Księstwo Litewskie. I oni tutaj oczywiście cały czas toczą walkę z Federacją Słowiańską. Okej, no to w takim razie niech Sicz Kozacka tutaj zaatakuje Polaków. Więc mamy powstanie Kozaków i no być może oni nas uratują e, przeciwko temu atakowi ze strony Polski, bo, bo jest to naprawdę niebezpieczny atak. Białystok straciliśmy, będzie trzeba go tutaj jak najszybciej odzyskać. Nie może być, że stracimy tutaj naszą stolicę. Zobaczcie, że ten atak Polaków jest naprawdę silny i naprawdę niebezpieczny. Dobra. Dobra, dobra. Czesi tutaj też się myślę, że powinni włączyć do Polski, włączyć do wojny, tak samo jak i Śląsk. Ta niepodległa Małopolska również mogłaby tutaj zaatakować. Mamy też oczywiście parę innych państw na mapie. No i co? I może Zjednoczone Księstwo Bałtyckie też by zaatakowało. O, Litwa tutaj przetrwała, ale sporo straciła. A my będziemy się chyba tutaj próbowali bronić na swoich terenach. Okej, Wyspy Salomona, ale to nas raczej e, obecnie za bardzo nie interesuje. Mamy większe problemy właśnie w naszym państwie. Okej, no to jest to totalny chaos, co się tutaj dzieje. Zobaczcie na mapę i zobaczcie, jak to się zmienia. To jest naprawdę niesamowite. Okej, sprawmy, że będzie to jeszcze ciekawsze. Niech Jugosławia zaatakuje Turcję. Niech Jugosławia zaatakuje Turcję.
A Francja może tutaj zerwać sojusz z Federacją Słowiańską i właśnie ich zaatakować. No i teraz, teraz to dopiero się będzie działo. Tutaj jeszcze dodatkowo pojawiają się jacyś rebelianci. Więc to już w ogóle jest zupełny kosmos, jaki tutaj możemy uświadczyć. Zobaczcie na ten przydział punktów, jakbyśmy spróbowali wysłać żądania w tym momencie. Ciekawe, czy ta wojna by się zakończyła. No nie będziemy na pewno walczyli z Francją. Okej, wygląda na to, że wojna się zakończyła, ale toczymy jeszcze wojnę z tym państwem Kresów. Dobra, no ją też pasowałoby zakończyć. O, w ogóle tutaj widzę na start jakieś bunty wybuchają. No ciekawie, naprawdę e, ciekawie wygląda sytuacja geopolityczna na wschodzie. Mówicie, że kozacy walczą z Polską. Dobra, no to powalczą też z tą em, małą Rosją, że tak to nazwę. My tutaj zdołaliśmy jedną prowincję z ich rąk wyrwać. No i tę prowincję będziemy mogli najprawdopodobniej przejąć dla siebie, ponieważ właśnie ją udało nam się zająć. Ale myślę, że jeszcze byśmy tutaj poszli za ciosem i ruszyli dalej, chociaż widzę, że to chyba jednak teraz należy do Federacji Słowiańskiej, okej. Może być. No i nasza armia gdzieś tam chyba już przepadła od razu. O! A co to takiego? Kozacy zaatakowali też nas. No to fajnie. Okej, no to teraz, teraz słuchajcie, będziemy się bronili przeciwko kozakom. Wiem, że pewnie za tymi wojnami już nie nadążacie. I wiecie co ja wam powiem? Ja także nie nadążam. Nie mam pojęcia, co się tutaj w tym momencie dzieje. Ale myślę, że Francja mogłaby tutaj w miarę szybko zająć te ziemię niczyje. A nasz sąsiad zaatakuje tutaj państwo wikingów. No i patrzmy, co się tutaj dzieje. O, wojna przeciwko Polsce kolejna. Nie, może na razie podziękuję. dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy rok. Powinien w tym roku wyjść Cyberpunk. Ciekawe, czy to się ziści. No w każdym razie nasze księstwo tutaj raczej utrzymuje swoje granice i... No i tutaj za bardzo... Za bardzo nie straciliśmy, chociaż najwięcej to straciliśmy na ekonomii, bo mieliśmy około czterdzieści tysięcy, a teraz mamy jedenaście tysięcy, więc jakieś zacofanie technologiczne się tu pojawiło. No i patrzcie, Federacja Słowiańska chyba przybyła zrobić swoje. Chyba przybyła zrobić swoje. Dobra, tutaj akceptujemy tę propozycję pokoju. No, na wszystko się zgadzamy, bylebyśmy tylko nie musieli walczyć. No i w tym momencie nie mamy żadnej wojny. Zobaczcie, ile się tutaj ostało z tych państw na wschodzie. No tak naprawdę niewiele, bo mamy sam Śląsk, który jest wasalem. Jest jeszcze Poprad.
Królestwo Polskie z dwoma prowincjami. Litwa, yy, Zjednoczone Księstwo Bałtyckie tutaj zdołało przetrwać, zatem yy, za to cała federacja, za to Federacja Słowiańska przejęła praktycznie całą Rosję. Patrzcie się, tutaj Rosja praktycznie za chwilę może przestać istnieć, bo Federacja Słowiańska wkroczyła. Wkroczyła i zrobiła tutaj naprawdę niezłe zamieszanie. O, mamy tutaj chyba jakieś rebelie. No tak, to jest chyba kolejne z powstań kozackich, okej. Turcja chyba tutaj pokonała państwo bałta- bałkańskie. Więc no, ostatecznie, ostatecznie tak naprawdę to Federacja Słowiańska tutaj poradziła sobie z tymi wszystkimi, no, że tak to nazwę, buntownikami, ze wszystkimi, którzy tutaj odłączyli się w trakcie tej kampanii. Okej, zobaczcie, Litwa tutaj wypowiedziała wojnę Federacji Słowiańskiej, więc oni też się zbuntowali. Właściwie jedyn-, dwa takie jedyne państwa, czyli nasze Podlasie i Litwa, która, które tutaj były wierne do tej pory Federacji Słowiańskiej i raczej nie próbowały się tutaj sprzeciwiać, no ale Litwa się sprzeciwiła, więc my się do tej wojny włączymy. Oczywiście licząc na to, że uda nam się tutaj zyskać nasze korzyści, jakieś korzyści dla nas, czyli, czyli litewskie ziemie. No dobra, jakieś tutaj ziemie, jak widzicie, przejmujemy. Mam nadzieję, że uda się tutaj zająć wszystkie te tereny, no bo wtedy raczej e, już Litwa nie będzie miała o co walczyć, jeżeli stracą wszystkie swoje rdzenne prowincje. No przede wszystkim nie będą mieli gdzie szkolić wojska, więc do tego dążymy i myślę, że to się zaraz e, powinno udać. No i coś niebezpieczna armia litewska się tutaj pojawiła. No niestety nie zdołaliśmy tutaj zająć wszystkich tych prowincji na czas. No i znowu się pojawia jakiś problem, bo teraz Litwa może zaatakować nas. No i niestety trochę się to przeciwko nam obróciło. No to musimy liczyć na e, szybką interwencję Federacji Słowiańskiej, bo tak naprawdę tylko oni mogą nas e, teraz uratować. Litwa ma tutaj zbyt silne wojska, żebyśmy mogli na to zareagować. No ale dobra, mamy armię, mamy jeszcze tam jakąś armię. Więc niech ta armia tutaj spróbuje przedostać się właśnie na e, tereny Litwy. No i może się akurat uda coś tutaj jeszcze zająć. Dobra, Litwa chyba całkowicie przegrała. Na to przynajmniej wychodzi. No, chciałem powiedzieć, że całkowicie, ale jednak tak nie do końca. Czy my mamy w ogóle gdziekolwiek armię? Nie, my w tej chwili nie posiadamy zupełnie jakiegokolwiek wojska.
No ale teraz ostatecznie, ostatecznie Litwa to przegrywa. Litwa to przegrywa. Wojna z Burkiną Faso nas nie interesuje. No i zobaczmy, Litwa zostaje zajęta, więc tylko to nasze Podlasie się ostało. Dobrze, więc myślę, że na tym możemy tutaj zakończyć. Taka była historia niepodległego Podlasia. Żegnam was ja, do zobaczenia, cześć i na razie.